Znajdujemy się na obiektach treningowych, na boiskach bocznych Stadionu Śląskiego, bo właśnie tutaj od trzech dni trwa turniej piłki nożnej dzieci o Puchar Marszałka Województwa Śląskiego Jakuba Chełstowskiego.
Cieszę się, że ze Śląskim Związkiem Piłki Nożnej udało się taki turniej zorganizować. Najważniejszy jest ten dobrze spędzony czas w dobrej atmosferze, który rozwija, uczy i myślę, że to jest główne przesłanie na dziś.
Emocji jest naprawdę mnóstwo, a to dlatego, że łącznie kilkadziesiąt młodych drużyn piłkarskich wzięło udział w tym przedsięwzięciu. Równolegle toczą się rozgrywki młodych piłkarzy, ale również piłkarek.
Turniej odbył się w kategorii U jedenaście, U dziesięć, U dziewięć. Sam turniej to było jakby podsumowanie dużej akcji szkoleniowej dotyczącej wprowadzenia programu poza unifikacją. Programu, w którym młodzi zawodnicy grają na kilka bramek, bez bramkarzy z wyznaczoną strefą gol.
Myślę, że, że dla dzieciaków ciekawa formuła właśnie takich szybkich, dynamicznych spotkań, szybkiej wymiany piłek, orientacji w terenie, a myślę, że to w piłce jest najważniejsze.
Jest nam w ogóle niezmiernie miło, że możemy wystąpić w tak pięknych okolicznościach w okolicy Stadionu Śląskiego na tak fantastycznym turnieju.
Bardzo fajny turniej, pokazujący świetne możliwości zawodników, pokazujący rywalizację i to, jak ważny jest rozwój piłki nożnej.
Jeżeli chodzi o stronę sędziowskiej, to gra między drużynami jest bardzo fair. Więcej takich turniejów, bo zawodnicy szanują siebie nawzajem. Fajny poziom, jeżeli chodzi o sędziowanie.
Ciekawa forma przede wszystkim, żeby właśnie tych chłopców rozwijać, żeby wykorzystywać te przestrzenie na boisku, żeby grali od jednej do prawej strony.
Ogromne brawa!